Dajesz, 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 dajesz.
Daleko jeszcze?
Już jest, będzie Mont Ventoux niedaleko.
Auto, auto.
Jadą z bidonami już. Tomek, uciekasz?
No. Powolutku.
Chcesz wygrać premię? A tu jest pościg. To jest czarny koń zawodów. On szykuje siły na ostateczny atak. Czy to dopiero początek, nie?
Tak, tak. Jeszcze kawałeczek i będzie.
Jeszcze jeden jedzie. No, przewaga zrobi, wzrosła do trzech i pół sekundy. Dobra, kamera z motocyklem przenosi się dalej. Jedziemy do lidera. Lider widzę w dobrej formie. Jaka taktyka, jaka taktyka? Nie odganiać kibiców. Wspaniała praca. Jak Tak jest.
Miele, miele, jak auto.
Dobra, do zobaczenia na następnej premii górskiej.